Mamy zimę. Tak. It's winter. Wielka szkoda, że tak nie było na święta. Mamy dużo tego śniegu, słuchajcie. Naprawdę spadło dużo śniegu. Matko. No nic. Lecimy dalej. <laughs> Poczekaj. Nie, czekaj jeszcze. Napadało tego.
Nie tak.
Nie. <laughs> Mama robiła orełka. No, trochę widać.
I ty prześlij te zdjęcia, co porobiłaś, jaki nasz wygląda. Albo do Sławka.
Dobra.
Bo do niej nie pójdzie.
Ale naprawdę tego śniegu napadało.
Ale
Zdecydowanie 20 cm tutaj spadło, no. Biorę. Jo, ale ja na razie będę trochę tu odśnieżę.
ja jeszcze idę pod ten.
Gdzie? Bierzesz kararepę?
No chyba wezmę. Takie wyglądają na młode bardzo.
Aha. No to bierz. Jesteśmy w Lidlu. Ja tak się zgrzałam tym odśnieżaniem, że normalnie musiałam się rozpiąć. Przecież to nienormalne.
To jest za sztukę? Za sztukę, no.
No to jedną sztukę, tak. <laughs> Ty masz taką minę wkurwioną. Ale jak mnie widzisz, to hihi.
To jest Polish Smile.
<laughs> Okej.
Nie oglądasz internetu?
Oglądam. Chyba więcej niż ty.
No wiem.
No. Przecież ja w pracy tylko siedzę i nic nie robię.
No tak.
Kawki, internety i w ogóle, nie? To nieprawda. Dzień dobry w niedzielę. Właśnie zasiadłam do makijażu. Jestem trochę chora, niestety. Mieszam sobie tutaj różne podkłady. Wam od razu pokażę. Wykańczam już ten od Miss Sporty Natural Perfect. Tu mam dosłownie na jakieś 2-3 użycia, więc w tym tygodniu go zużyję. Jasny do mieszania używam Fenty Beauty. To jest odcień <clears throat> 120. Niezbyt polecam ten podkład. U mnie on się sprawdził średnio. Rozświetlające biorę sobie Multitasker od Rimmela. Mam bardzo ciemny kolor. Ogólnie też nie jest jakimś moim ulubieńcem. I biorę sobie odrobinę Super Stay od Maybelline. To jest też bardzo fajny produkt.
który bardzo lubię. A w kolejce tutaj już pokazywałam Wam też w rolce, ale w rolce pokazywałam Wam opakowanie, które zużyłam. Czeka na mnie Claresa, bardzo, bardzo fajny podkład, ale dopiero go będę używała, jak zużyję tamte, czyli jeszcze troszkę, myślę, że w lutym do niego zawitam, chyba że będę chciała tego fajnego efektu, który właśnie ten podkład daje. Mamy zimę w pełni, śnieg pada bardzo intensywnie momentami. No nie spodziewałam się, że będzie aż tyle śniegu. Przebitki z wczoraj też widzieliście na początku. Jestem w ogromnym, w ogromnym szoku, że tyle śniegu spadło. Nie sądziłam, że to nastąpi, nie? Dzisiaj mamy niedzielę, nie wiem, czy mówiłam, może mówiłam, nie, mówiłam, że jest niedziela, wiecie, ja już mam sklerozę po prostu. Nie mam jakiegoś konkretnego planu na tą niedzielę. Miałam jechać do miasta. Może pojadę na chwilę, zobaczę, jak mi się będzie chciało, bo na razie to jestem taka z lekka leniwa. Bartek zaraz jedzie do kolegi pomagać, więc też go nie będzie. Może pójdę prasować, słuchajcie. Bo tego prasowania trochę mam. Musiałabym nagrać jakiś fajny film. Czy fajny? No w ogóle film, ale nie wiem, czy nagram. Bo jakoś tak przez ten katar nie mam na nic ochoty. Mam ochotę odpalić sobie jakiś serial i go oglądać i jeść sobie jakieś fajne, dobre rzeczy. O, nie wiem, czy dobrze widać, krycie tej mieszanki podkładowej jest super, bardzo lubię. Jest to pokrycie pełne, ale z efektem rozświetlenia, czyli taki fajny. Korektor, którego używam, to jest teraz Maybelline Eraser, bo już ten od Catrice już dałam mu spokój, bo powiem wam szczerze, że mnie tak denerwowała aplikacja tego, bo on w ogóle jakby, no, nie chciał współpracować już ze mną, nie spływał po prostu, a ja nie umiem wyciągać tych gumek, niektórzy wyciągają, ja nie umiem, zaraz cała się upaćkam i nie ma to najmniejszego sensu. Dzisiaj zrobię sobie taki tam, wiecie, dosyć delikatny, nie będę się konturować na mokro dzisiaj, bo nie chce mi się. <laughs> Muszę przyznać, że mi się nie chce konturować, więc nie będę tego robić. Dobra, zaraz do Was wrócę już z makijażem. Muszę gąbeczkę umyć. Dobra, pomalowałam się, ale słuchajcie, wczoraj dostałam, znaczy wczoraj, nie, na święta Bożego Narodzenia w prezencie od mojego serdecznego kolegi dostałam kubek termiczny. I wczoraj pojechałam tam zobaczyć, jak grają w piłkę i zrobiłam sobie tam herbatę.
I wiecie co, po 2 godzinach chciałam właśnie wziąć tego łyka. I po prostu tak sobie poparzyłam wszystko w środku, że nie pytajcie. Boli jak cholera. I mocno nieprzyjemne to jest. Miałam dzisiaj ambitny plan jechać po prostu do studia, ale słuchajcie, z chwili na chwilę coraz gorzej się czuję i nie, <laughs> muszę sobie odpuścić. Mam Wik, Vaporub, maść, posmarowałam sobie tutaj i po prostu siedzę i ryczę, ale nie dlatego, że jest mi smutno czy źle, tylko po prostu przez ten katar. A jeszcze, żeby było ciekawiej, to wiecie, kobiece dni, it's coming, is coming. Więc głowa mnie boli i teraz nie wiem, czy głowa mnie boli przez okres, czy przez ten katar. Myślę, że może to jedno i drugie. Zrobiłam sobie właśnie ogień w piecu, zapaliłam. Co prawda tam się jeszcze nie wypaliło do końca tak dobrze, bo było 39 na piecu, ale stwierdziłam, że nie ma co czekać, bo moja mama jest na plotkach u koleżanki, więc ja mówię, dobra. Robię ogień, kładę się pod kocyk i będę oglądała <laughs> Harry'ego Pottera. Mam tutaj pyszne winogronko. Ja jestem fanką winogronka bezpestkowego. Uwielbiam bezpestkowe. Pestkowego nie lubię. <laughs> Nie jem tak z ochotą jak te bezpestkowe. Leżą tu chipsy, wzięłam sobie kolejne tam, wzięłam sobie parę chipsów, ale wiecie co, tak mi nie smakują. Wzięłam te, kupiłam, kiedyś kupiłam, bo kiedyś miałam taką ochotę i kupiłam i leżały z tydzień albo lepiej w szafce. No. Cześć w środę. Słuchajcie, ja jestem totalnie beznadziejną <laughs> vlogerką, bo kręciłam vloga trochę w weekend. Wiecie, miałam taki ambitny plan, aby robić tego vloga, ale wczoraj i w poniedziałek to powiem Wam szczerze, że przepadłam z serialem, poza tym się średnio czułam, bo coś mnie rozkładało jakoś tak, ale całe szczęście mi przeszło. Na chwilę mi przeszło, trochę mam katar, trochę mnie tam pobolewa gardło, jakiś tam kaszel, ale nie jest to tak, żebym była po prostu chora jakoś bardzo mocno, ale przyznam szczerze, że jak wracam z pracy do domu, to mam taki zjazd energetyczny na maksa. Poza tym na maksa wciągnęłam się w serial Zbuntowani, Rebelde. Nie wiem, czy oglądaliście, to jest meksykańska produkcja. Serial był kręcony w 2004-2006 i jakoś tak mniej więcej w podobnym czasie był on emitowany u nas w Polsce. Może nie od 2004, chociaż nie jestem pewna, ale 2005-2006 on był już emitowany u nas w Polsce. I powiem Wam szczerze, że no To jest serial o młodzieży, ogólnie głupkowaty, wiecie, z biegiem czasu człowiek sobie myśli chore, ale jest o tyle wciągające, że po prostu jakość jest tragiczna, bo oglądam na YouTubie, ale tak mnie wciągnęło, że słuchajcie, jak coś wciągnie, to już jest koniec. Dlatego dzisiaj po prostu mam trochę więcej energii po pracy, więc stwierdziłam, że wstawię pranie chociaż, nie? Słuchajcie, i tyle, no widzicie, taka ze mną ja jest vlogerka, że po prostu nic kompletnie nie robię. Ciężko jest mi się zebrać. Mam cały czas w głowie jakiś tam fajny film, ale mi się tak strasznie nie chce. Pogoda nie zachęca. Jest ten czas najgorszy, czyli te roztopy. Nienawidzę tego. O, no widzicie, to jest właśnie ten taki najgorszy czas. Trochę śniegu, trochę zielonego, taka pacia brudno, no po prostu bardzo, bardzo niefajnie. I nie lubię tego czasu. I ogólnie już bym chciała bardzo mocno wiosnę. Mam w ogóle ambitny plan, żeby dzisiaj wyjść na spacer, ale wątpię, że wyjdę. Wątpię, że będzie mi się chciało zebrać dupsko i ruszyć. Bartolomeo zrobił jakieś dziwne rzeczy. Jak wrażenia? Dobre czy nie? No mów!
Wiesz, co myślę o szpinaku?
A, nie, nie dobre. A. Oglądamy coś Odynów. Odynce.pl I źreba. Czas na kąpanie, chociaż jest, słuchajcie, nie wiem, 20? Ja w ogóle, wiecie, to nie jest w ogóle mój czas. Okres zimowy to w ogóle jest totalnie, totalnie, słuchajcie, nie mój czas kompletnie. No i nie zostaje mi nic innego, jak iść się kąpać i śpiulki. I jeszcze szybki przegląd mamy sobotę tydzień później tego, co żeśmy kupili, bo wczoraj byliśmy na takich szybkich zakupach w Toruniu, ponieważ ja chciałam kupić sobie właśnie buty. I ja chciałam kupić właśnie buty tego typu. Zwykłe, takie trampkowate, ale wiecie, nie z materiału, tylko żeby po prostu były takie ala skórkowe. I mam takie o fajne, bardzo, bardzo je lubię. Miałam takich już chyba dwie albo trzy pary i bardzo, bardzo je lubię i są dla mnie najwygodniejsze i kosztowały aż tyle. Także spoko cena, fajne buty, sprawdzone. To jest ogólnie z działu dziecięcego, także spoko. Bartek tam krzyczy w tle, jakby coś. To są moje buty i Bartek też sobie kupił buty i też sobie kupił z Adidasa, bo jak widzicie to albo nie wiecie, to papuguje po mnie. Tylko że Bartka buty to były na przecenach. O, z 320 na 160, więc cena bardzo dobra. I Bartek je kupował w Deichmannie. No i Bartek ma taki obuw, proszę bardzo.
Bartek lubi takie wysokie buty, w sensie do kostki, ja akurat bardzo nie lubię. Mam jedne Fila, ale dlatego, że na zimę po prostu sobie <laughs> kupiłam. Ale normalnie nie lubię takich butów, ale Bartek lubi. No co? Pokazuję twoje buty.
A, się zastanawiam, co ty tu robisz.
No gadam do telefonu. Pokazuję twoje buty i zakup życia z 320 na 160. Nie?
160 to bardzo przyjemna cena, no.
No, tak. Ale moje były tańsze.
A w jakim dziale? Powiedziałeś, w jakim dziale kupiłaś?
No powiedziałam, że w dziale dziecięcym, oczywiście.
Jak ja miał taką małą stópkę, to też bym sobie mógł w dziale dziecięcym.
Ale ja nie mam małej stópki, ja mam standardową stopę. 38 to jest standardowa stopa. Większość kobiet takie ma. No. Tak.
Przepraszam.
No, oby. Wracaj do kuchni, gdzie twoje <laughs> miejsce.
Idę.
Dobra, jeszcze teraz kilka ubrań żeśmy pokupali. Chociaż Bartek w ogóle nie miał nic kupować, no ale tak to zwykle bywa. W Stradivariusie kupiłam sobie bluzę, taką fajną bluzę. Ona jest tu, o, ma tutaj tylko napisane Manhattan, New York. Wzięłam sobie w rozmiarze L, czyli takim dużym. I ona ze 126 była przeceniona na 50. Bardzo fajna ta bluza. I z tyłu wygląda tak. Ja lubię akurat takie bluzy. A właśnie białej bluzy nie mam, a ta jeszcze ma kaptur dodatkowo, więc spoko, fajna na wiosnę będzie. Następne tutaj rzeczy, jakie my tu mamy. Uno momento. O, wzięłam sobie taką bluzę świąteczną z fajnym napisem. Ona jest taka ocieplana tutaj, taka dosyć cienka i tu ma taki kołnierzyk w rozmiarze M. Za 30 zł przeceniona ze 120. No 120 zł bym nie dała, 80 też nie, ale 30 jak najbardziej. Więc spoko będę miała na grudzień. Fajna sprawa. Następna rzecz. Tu taka pomarańczowa bluza z kostkami do gry, też z Cropa. Bo nie powiedziałam, tamta bluza była z Cropa. W rozmiarze L. Pierwsza cena 140 zł. Boże, 100... Bartek, ty wiesz, że ta pomarańczowa bluza kosztowała 140 zł?
Co, na samym początku?
No!
Jezu.
Pogięło, co?
No za tak kurczę cienką bluzę, no to tego.
No, ta bluza nie jest warta 140 zł, absolutnie, bo to jest taka cienka i ona jest tylko i wyłącznie tam na taką Na lato wieczorem jak jest chłodno?
80.
No ale to masakra, nie?
Może jeszcze do tamtego.
140, ceny po prostu są kosmiczne.
Za ile ja wziąłem? Do 30.
30, tak? No, 30 zł, proszę cię. Także to jest taka bluza, którą będziemy nosić na zmianę. Pewnie więcej ja niż Bartek.
Bo wygląda w niej jak w sukience trochę.
To ty? No ale na rower będziesz mógł ją nosić.
No. O, tak.
Czekaj, ale pokaż te swoje spodnie jeszcze, bo tych spodni zapomniałam wziąć. No i tutaj też spodzienki, takie joggersy, czy jak one tam się nazywają. Czarne i one... Ile kosztowały? 150, patrz, na 30. 80% przeceny, więc dobra. A to są jakieś karot, marchewki.
No są idealne, w ogóle idealny rozmiar dla mnie. Najchudszy jaki może być i chyba najdłuższy, kurczę, ten.
No.
Jeden z dłuższych.
No i będziesz miał kolejne spodnie. Ile to masz tych spodni, to jest szok. Ja nie mam tyle spodni, co ty. I ostatnia rzecz to właśnie takie spodzienki dresowate, leginsowate dla mnie. Tutaj akurat w aparacie nie widać dobrze koloru, ale on jest taki ciemnozielony, prążkowany materiał, bawełniane i mają fajne, rozszerzane nogawki. Tu są na gumeczkę i to też właśnie w kropie. Rozmiar M. I już patrzymy, cena 20 zł z 80. No cena nawet początkowa też nie była taka zła, za 30 zł też bym je kupiła, ale dwie dyszki to jest spoko, spoko cena. Były też czarne, ale stwierdziłam, że nie, tak za czarnym nie przepadam. Dlatego stwierdziłam, że wezmę sobie takie oliwkowe, bardzo ładne. Czy teraz, czy na teraz, czy po prostu teraz na wiosnę zbliżającą się, spoko. No i to by było na tyle. Cały tydzień, w sumie nie tydzień, no bo po prostu minął jak z bicza tak naprawdę szczelił, ale po robocie człowiek zmęczony, wkręciłam się znowu w serial, jak już mówiłam. Także o, tak to wygląda. Po prostu. Do następnego.